Mieszkańców na pewno zainteresuje to, czy budowa instalacji, takiej jak tutaj w Ostrowie Wielkopolskim na paliwa alternatywne i biomasę, elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę, czy taka inwestycja, taka instalacja przyniesie korzyść miastu?
Zakres tych korzyści jest dosyć szeroki i ich suma też jest trudna do policzenia. To jest pytanie nieaktualne, bo jestem zaskoczony, bo jesteśmy po rozmowach z radami dzielnicy, z radnymi i spodziewaliśmy się tego, że ktoś będzie się zastanawiał, czy tę inwestycję należy realizować, czy nie. Jesteśmy zaskoczeni tym, że wszyscy już są przeświadczeni, że to jest właściwa inwestycja. Tak naprawdę teraz pytaniem jest, jak z tej wielkiej okazji, którą jest realizacja tej inwestycji, skorzystać i w jaki sposób miasto powinno jak najsprawniej ją przeprowadzić.
Czyli o korzyściach na dzisiaj już nie rozmawiamy, bo tak naprawdę te korzyści są z budowy elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę w Ostrowie. One są oczywiste. To są korzyści zarówno i ekologiczne, i ekonomiczne, i korzyści związane z klimatem, i korzyści związane z dekarbonizacją miasta. Także mamy tu szereg łańcuch korzyści.
I korzyści systemowe związane z tym, że my wszystkie te elementy zależą od miasta, bo należą do miasta. Miasto ma swój zakład ciepłowniczy, ma swój zakład, który zajmuje się odbiorem i pierwotnym przetwarzaniem odpadów i potem ma swój zakład, który zagospodarowywuje tą frakcję energetyczną. One występują zarówno w tym obszarze odpadowym, który już obecnie jest problemem i ten problem jest głównie związany z kosztami, jakie miasto ponosi w związku z obecną formą zagospodarowania tych odpadów. My coraz więcej, tak, musimy płacić za zagospodarowanie tej frakcji ze względu na takie, a nie inne uwarunkowania rynkowe i nie jest tajemnicą, że <clears throat> to jest tak, że gdzieś ktoś na końcu tego łańcucha pokarmowego na tym zagospodarowaniu zarabia.
Tej frakcji problematycznej kalorycznej.
Na razie dla miasta to jest tylko koszt i to coraz bardziej rosnący.
Teraz zarabia pośrednik.
Pośrednik, ktoś, kto finalnie ten RDF czy ten pre-RDF zagospodarowuje. My nawet do końca chyba nie znamy pełnego łańcucha, ale nie mamy wątpliwości, że gdzieś na końcu ktoś odnosi z tego korzyść, bo to jest łańcuch firm, które działają na rynku biznesowym. Więc to jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt tej inwestycji to jest ciepło.
Kogeneracja.
Kogeneracja, czyli ciepło i energia elektryczna, ale nawet jeżeli spojrzymy na ciepło, to my Teraz miasto ogrzewamy przy pomocy w większości kotłów opalanych węglem, a jednocześnie płacimy duże pieniądze za to, żeby ktoś od nas odebrał odpad, który też jest paliwem i go gdzieś indziej zagospodarował. I do tego wszystkiego jeszcze, ponieważ mamy kogenerację, to jesteśmy w stanie sobie wytworzyć energię elektryczną i miasto Ostrów ma tą wyjątkową możliwość, że ma też w swojej strukturze holdingowej podmioty, które zajmują się zagospodarowaniem tej energii i mogą dosyć, i ma rynek energetyczny i tą energię też mogą na swoje potrzeby wykorzystać.
Ma rynek energetyczny ostrowski. Ta nasza instalacja ostrowska to jest instalacja kompaktowa, zwymiarowana na lokalne potrzeby.
Tak, dokładnie. Plusem tak naprawdę jest to, nie tyle, że ona jest mała, co że ona jest dobrze dostosowana do tych lokalnych uwarunkowań. My znamy takie inwestycje i czy takie zamierzenia inwestycyjne, gdzie ktoś próbuje czy zastanawia się nad budową instalacji, która w zakresie ilości dostępnych odpadów wykracza daleko poza potrzeby danego miasta, bo z różnych powodów ma przeświadczenie, że chce takie ryzyko podjąć. Tutaj mamy instalację, która jest dopasowana do strumienia odpadów, dopasowana do systemu ciepłowniczego i tak naprawdę umożliwia miastu samodzielne funkcjonowanie w ramach zamkniętego systemu. To jest fajne, bo nie musimy się przejmować tym, co zrobią inne gminy, co zrobią ewentualnie inne podmioty, które miałyby mieć jakikolwiek wpływ na taką instalację, gdyby ona miała być większa i gdybyśmy musieli być od kogoś bardziej uzależnieni. Natomiast porównując ją energetycznie do tych innych wymienionych instalacji, bardzo często zapominamy, że one nie są do końca porównywalne. Te obecnie funkcjonujące duże instalacje to są instalacje, które są przygotowane do spalania odpadów zmieszanych, które mają 2 razy niższą kaloryczność niż to, co my będziemy chcieli teraz spalać w naszej instalacji.
Instalacje tego typu mają monitoring emisji. One o tym informują na swoich stronach. Ten monitoring emisji, ta emisja jest często niższa od zakładanych parametrów, powiedzmy, przy starcie takiej instalacji.
Tak, pod tym względem instalacje są na bieżąco monitorowane i pod tym względem one naprawdę mają parametry emisji daleko poniżej tych minimalnych wymaganych i fajnie, że rozmawiamy na ten temat 10 lat po tym, kiedy rozpoczęły się budowy pierwszych takich instalacji, bo pamiętam, kiedy były przygotowania do budowy instalacji w Krakowie, rzeczywiście to nastawienie i ten strach były dużo większe. Teraz mamy instalację, która w Krakowie od 5 lat funkcjonuje. To jest instalacja, której funkcjonowania nikt nie odczuwa, do której chodzą wycieczki.
przy której jak się parkuje auto i idzie się na spotkanie nomen omen z zarządem, który się przeniósł do tej instalacji, co też trochę świadczy o tym, jak ona jest albo nie jest uciążliwa, to w ogóle nie czuć, że to jest instalacja, w której mamy do czynienia z jakimiś odpadami. Jak człowiek znajduje się w pobliżu instalacji, która zajmuje się gospodarowaniem odpadami, to nie ma wątpliwości, jego nozdrza momentalnie o tym mówią. To zjawisko nie występuje przy spalarni. Byłem w Krakowskiej, byłem przy Białostockiej, naprawdę byłem przy Rzeszowskiej. Absolutnie to nie czuć, że to jest instalacja, która zajmuje się przetwarzaniem odpadów.
Pachnie fiołkami tam?
Fiołkami nie, ale nie czuć tego czegoś, co czuć przy normalnej instalacji mechaniczno-biologicznej. Od kiedy instalacja w Krakowie się wybudowała, zniknął strach mieszkańców, zniknęły obawy, zniknęły protesty. Nikt nie ma żadnych problemów z tą instalacją. Podobna sytuacja jest w Białymstoku, podobna sytuacja jest w Rzeszowie. Rynek bardzo sprzyja takim instalacjom, są bardzo dobre warunki i dlatego jest wielu inwestorów, którzy nad takimi albo podobnymi instalacjami dumają i nie tylko dumają, oni prowadzą konkretne prace, pozyskują decyzje środowiskowe, uczestniczą w tym wyścigu o tą dotację. Tak naprawdę z tą dotacją jest ten problem, że ona jest otwarta do wyczerpania, ale żeby po nią wystartować, trzeba mieć decyzję środowiskową.